P G E się nazywa, pod Rzeszów może tam.
To jest polska firma?
No nie, to nie wiem.
Ma Polska w nazwie.
Bo my mamy niemiecką w Warszawie. A wiecie, jak wygląda struktura tej firmy? Zobaczcie, jak mało wiemy, naprawdę jak mało wiemy, co się dzieje w Polsce.
Tak poukrywania często, że ciężko rozeznać w ogóle, co jest co.
Proszę pana, genialne zdanie pan powiedział. Ciężko rozeznać, co jest co, bo jest zmowa milczenia na ten temat. Bo my sobie Polacy żyjemy w jakiejś rzeczywistości, a zarządza, na, a zarządza nami kożuch zrakowaciały, który się ciągnie jeszcze od stalinowskich czasów. To jest ich pomiot. Zobaczcie, jak jest. Nawet nie potrafimy na takie podstawowe... A kto zarządza wodociągami w, w Radomiu? Polska firma?
Radomiu.
Na razie jeszcze tak.
A jakie były zakusy? Bo to na razie już mi coś pobrzękuje.
A to tam jeszcze jakaś izraelska firma chce wejść, nie?
W Radomiu nie było jeszcze. Tak. Tak się mówi.
Tak się mówi.
Na lotnisku.
Już nawet w tym celu robią, robią tam badania takie, że, że to będzie wtedy lepiej, będzie lepszy dostęp do wody, będzie woda tańsza.
Będzie płynąć.
Przygotowują na to.
Koszerna będzie.
W ogóle podobno.
Koszerna będzie. <clears throat>
Sz, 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 po, po, pozornie, pa, proszę Państwa, jeśli, jeśli, tak jak chcą koncerny amerykańskie, woda będzie surowcem wydobywczym, giełdowym, to będzie na nią licencja wydobywcza. I firmy zgodnie z CETA będą miały prawo stanąć do przetargu o tę wodę. Przecież w Stanach Zjednoczonych, w Meksyku są miejsca, gdzie ludzie nie mają prawa w ogóle się do wody zbliżyć, nie mają prawa nawet deszczówki ze swojego dachu, bo ona nie należy do nich. Jeśli będzie straż geologiczna, to ona będzie chodziła i patrzyła, czy rolnik sobie studni nie wykręcił przypadkiem. O, stan opętania nas i zniewolenia nas jest po prostu niewyobrażalny. Ale jeśli nam zabiorą wodę, to upadnie wszystko. Ja to kiedyś mówiłem, ale to trzeba powtarzać z uporem maniaka. Jeśli rolnik podradomski, mający ileś tam hektarów ziemi i uprawiający na tej ziemi coś, będzie staryfikowany za wodę od ilości hektarów, staryfikowany za wodę od ilości bydła, świń, koni, czegoś tam jeszcze i on będzie musiał za to zapłacić, to on to zlikwiduje. Zostawi dla siebie tyle, co potrzebuje, albo i nie, a pójdzie sobie kupić, bo nie będzie płacił za wodę. To się nie stanie tak. To będzie pełzało. I będziemy ściśnięci prawem. Wtedy się już nie zbuntujemy. Nie zrobimy rewolucji. Czym ją zrobimy? Kłonicami? Młody człowieku, czy wiesz, co to jest kłonica?
Przepraszam, ja sobie z ciebie nie żartuję. A zadam ci pytanie, przepraszam. O to jest, czy wiesz, co to jest dyszel? Nie, nie śmiejcie się, panowie, nie, to nie jest jego wina. Przy, wybacz, jak masz na imię? Piotr, wybacz, Piotr. Zobaczcie, mamy dwa tysiące szesnasty rok. Ile masz lat, Piotr? dwudziestotrzyletni kolega nie wie, co to jest dyszel.
Ale chyba, co to jest rozwora, pan wie.
Nie no.
A co to jest rozwora?
Łączy się z dyszlem.
A,
Jeszcze lepiej.
Dobrze. To dobra, to kto z państwa wie, co to jest dyszel?
no ja wiem.
A co to jest orczyk? A co to jest waga? Przy wozie. Rozumiecie państwo? To, ja wiem, ale za to on jakby zaczął, wyjąłby telefon komórkowy, zadałby mi kilka pytań i wyszłoby, że jestem idiotą.
A co to jest to?
To, to diabli wiedzą, to jakiś telefon komórkowy jest.
Co to jest to? A nie wszyscy wiedzą właśnie. To jest. Dopiero trzeba tak pokazać.
Proszę państwa, to jest sytuacja... Kurczę, ciągle mi się ten Trump wraca. Rzeczywiście Trump nas może ośmielić. Dzisiaj słuchałem w radiu, no muszę to nazwisko wymienić, przepraszam bardzo, człowieka o nazwisku Cimoszewicz. O, fajna reakcja widzę na widowni.
Pseudonim Karek.
Ci mąż.
Tak, jak on tego Trumpa jechał, że to cham i tak dalej, że to będzie tragedia. Słyszałem i rżałem, aż żona mówiła, przestań się śmiać, bo nie słyszę, co on mówi.
Tok F M.
W Tok F M słyszał pan dzisiaj.
No bo Tok F M jest bardzo smutny, tam żałoba dzisiaj jest.
Tak, ale nie tylko w R D C też była żałoba, w wielu radiach była żałoba. To znaczy, że wiecie, co oni teraz robią ci ludzie? Oni się nam teraz obnażają. Oni nam się teraz obnażyli. I zobaczcie, jaki jest sojusz egzotyczny. Egzotyczny sojusz jest. Ci wszyscy, którzy teraz mówią przeciwko Trumpowi, dają dowód. Gdybyśmy precyzyjnie to odnotowywali, to możemy rozrysować mapę polityczną w Polsce. I tworzy się barykada. I tak, to co mówiliśmy o zjednoczeniu. Nie musimy się jednoczyć. Wystarczy, że będziemy po jednej stronie barykady, a oni po drugiej. I teraz, żeby mi nikt nie powiedział, że ja prę do wojny domowej. Nie, nie, nie. Ja prę tylko do tego, żeby narodowcy przejęli władzę w Polsce. Do niczego więcej. Bo ja się z narodowcem zawsze dogadam, czy to będzie chłopak z O W P, Obóz Wielkiej Polski, czy to będzie chłopak z O N R u, czy z Młodzieży Wszechpolskiej, czy to będzie z jakiegoś innego jeszcze ruchu narodowego. Dogadamy się. Możemy się nie lubić. Możemy nie chcieć ze sobą nawet rozmawiać, ale w tym krytycznym momencie się zawsze dogadamy, bo mamy jeden system wartości, który się nazywa polski interes narodowy. Nie polska racja stanu. To mnie kiedyś cuknął pan mecenas Baranowski, dobrze mówię?
Barański. Barański, przepraszam pana mecenasa. Powiedział mi, nie ma czegoś takiego jak polska racja stanu. To nie istnieje. Istnieje polski interes narodowy. I rzeczywiście, ja jak małpa powtarzałem polska racja stanu, ale ona dla mnie właściwie była nieidentyfikowalna, bo to znaczy jaka? To taka racja stanu, jaką ma rząd, a rząd to nie my. Rząd to niekoniecznie my. Ale polski interes narodowy to już do mnie przemawia. To już do mnie przemawia. I mamy tutaj kilka książek, szanowni państwo. Jest fantastyczna książka Jana Engelgarda o Powstaniu Warszawskim. No nie sposób uciec od tego tematu, bo to jest, bo to jest, to jest koń, na którym jedzie PiS i który wychowuje młode pokolenia. Powstanie Warszawskie jako najpiękniejsza przygoda młodych ludzi w Polsce, do którego trzeba się... Ja jestem wrogiem Powstania Warszawskiego. Wiele razy mówiłem, ci, którzy go wywołali, powinni zostać wycharknięci na śmietnik historii. Nie odbieram męstwa, chylę czoła przed bohaterstwem powstańców. Oni wykonali niewykonalny rozkaz, zostali wepchnięci w paszczę śmierci, ponieważ musieli zginąć, bo gdyby żyli, stanowiliby problem dla przyszłych włodarzy tego państwa. Ich życie byłoby problemem, trzeba było ich zabić, najlepiej rękoma Niemców. Najlepiej rękoma Niemców. Zrobić Polakom powstanie. I tutaj są wstrząsające dowody tego, jak to się działo. Jak garstka ludzi wpędziła naród, wykorzystała ciśnienie historyczne i wpędziła naród do katastrofy. dwieście pięćdziesiąt tysięcy trupów. Trauma klęski. Trauma klęski. Mnie wychowywali ludzie z Narodowych Sił Zbrojnych, którzy byli przeciwnikami Powstania Warszawskiego i którzy mi wpajali. Najważniejsza rzecz, biologia narodu. Naród ma się rozwijać. Jestem chłopak z małego miasta, trzy razy mniejszego niż Radom, gdzie wszyscy wszystkich znali. I nawet jak był jakiś komuch, to wszyscy wiedzieli, gdzie mieszka, jak się nazywa. I wszyscyśmy pięknie udawali. Oni udawali komuchów, my udaj, udawaliśmy, że ich respektujemy. Ci ludzie, którzy mnie wychowywali, wypracowali sobie genialny system panowania nad yy, rzeczywistością. Chodzili na skargę do Komitetu Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej i poprawiali rzeczywistość w tych swoich małych tam... Bo wtedy rządziła Polska Zjednoczona Partia Robotnicza. Pamięcie, pamiętacie Państwo? Tak. I ja dzisiaj nie oceniam Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej jednoznacznie, tak jak mi każą oceniać, że wszystko, co było przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem, to było nic nie warte, do wypalenia, do zburzenia. Mówi mi kolega, ma stare gazety Solidarności. I on czyta te gazety Solidarności i przeciera oczy, bo tam jest napisane wszystko zburzyć, wypalić i stworzyć na nowo.
Proszę Państwa, co zburzyć i spalić? Pracę naszych ojców i dziadków? Ich poświęcenie? Ich biedę? Ich niezamożność? Nie wolno nic dobrego powiedzieć o P R L-u, bo jeśli się powie coś dobrego o P R L-u, to się wypada pod paragraf dobre towarzystwo z kręgów Gazety Wyborczej i z kręgów Okrągłego Stołu potępić tego kogoś. Ten ktoś jest komunistyczną kanalią, czerwonym ścierwem.
Ale filmy się lansują, proszę zwrócić uwagę. Filmy się lansują w P R L.
No, proszę pana,
Bo film jest największą telewizją w urzędzie, tak?
pamięta pan film, który nakręcił pan Poręba pod tytułem Hubal?
Pamiętam, bo on w niektórych kościele kręcił. W kościele w Dynamice, jak kościele, to przyjedzie na, na ulicy, na ulicy.
Tak. Czyli oprócz oficjalnego życia było życie prawdziwe. Takie zdanie, każda Polska jest Polską. To, co się stało po, po czterdziestym piątym roku, tak, przegraliśmy wojnę. Młody człowieku, pamiętaj. Myśmy wojnę przegrali. Musisz z tym, z tą świadomością budować swoje przyszłe życie. Zostaliśmy pobici, okradzeni, zmiażdżeni, rzuceni na kolana. Przegraliśmy wojnę.
Ja generalnie chciałbym zauważyć, że wojna nie przeszkoda
Mówisz jak chrześcijanin, ale są ludzie... Tak, ja wiem, dlatego tak mówię, ale są ludzie, którzy na wojnie odnieśli wymierne korzyści. Tak, ale nie my. Natomiast potem to, co się działo, wysiłek gigantyczny narodu. Ta jego, jak to teraz oni nazywają z kręgów Gazety Wyborczej, to ma być określenie pejoratywne, homogeniczność narodu polskiego. Słucham w radiu pani, panią, nie będę wymieniał z Tok F M u, jak ona się rozpływa na temat tego, że Polska ma być wielokulturowa, wielonarodowa, że dopiero ta mieszanka da to tę prawdziwą wartość, to piękno. Tęcze, tak. Jest w Warszawie meczet na Reducie Ordona. Możecie Państwo zobaczyć w internecie. To do tego prowadzi. Twoi pradziadkowie, tak, twoi pradziadkowie w czterdziestym piątym roku budowali polską rzeczywistość. I z pobitego, zrujnowanego kraju prości ludzie, przecież nie prominenci, nie establishment rządzący, tylko prości ludzie zbudowali funkcjonujące państwo, w którym wszystko działało. Nie wolno tego chwalić. Szanowni Państwo, wolność odzyskaliśmy po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Przecież to jest taka retoryka.
Ja wiem, co to był P R L, bo mam świadomość. Miałem takie szczęście, że mieszkałem w bardzo pięknej okolicy i może ta, ta, ta okolica tak nie zdegradowała mojego, ale jakbym mieszkał na przykład na Górnym Śląsku, jak przyjechał Amerykanin na Górny Śląsk kręcić film, to zwariował. Nie wytrzymał. Familoków nie wytrzymał. Ale Radom. Radom przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem to było jedno z chyba z potężniejszych miast gospodarczo w Polsce, tak? I zobaczcie, jak daliśmy sobie po tym osiemdziesiątym dziewiątym roku, tak, jak, jak po tym osiemdziesiątym, zobaczcie, jak to się... Ja, ja przecieram oczy ze zdumieniem, to się stało za mojego życia. Przyjechał jeden facet, namówił drugiego i wszyscyśmy się poddali. Tylko dlatego, że nie było papieru toaletowego? Zobaczcie, jak to działa. Po sześćdziesiątym ósmym roku do P Z P R u wstąpiło mnóstwo akowców. I to takich naprawdę nastajaszczych akowców, takich, którzy wykonywali śmier- wyroki śmierci. Znam konkretne nazwiska. Ponieważ uwierzyli, że mogą wpływać na rzeczywistość polską. Po sześćdziesiątym ósmym roku. Miałem wtedy osiem lat, ale bardzo dużo pamiętam. Czyli co chcieli robić? Angażować się w budowanie Polski. No bo to było ich życie. Mieli takiego pecha, że wtedy im przyszło żyć. Nasi dziadkowie jeszcze gorszego mieli pecha, bo przyszło im żyć w trzydziestym dziewiątym roku. Praca polega na tym, młody człowieku, żeby te, z tej świadomości, że przegraliśmy wojnę, stworzyć sobie taką moc, żeby cię nikt nie pognał na wojnę w nie w twoim interesie. Żebyś się nie dał nabrać na powstanie warszawskie. Wiesz, ile zginęło młodych ludzi pierwszego dnia powstania warszawskiego? Trzy tysiące. Pierwszego dnia. To jest w kategoriach militarnych to jest klęska. A jednak powiedział człowiek, który był w, do, w dowództwie Armii Krajowej, w tej książce wszystko jest napisane. Krew się ma lać strumieniami, a mury się mają walić w gruzy. To taką przyszłość fundujemy nam?
Modlitwa całym jeszcze.
Prawda? A, a, a nie wolno o nim, nie wolno go skrytykować. Trump może nas ośmieli, bo Trump złamał tę zmowę milczenia, złamał tę poprawność. Od tego, od, od, od różnych bardzo rzeczy, poprzez określenia takie podstawowe.
Może weszliśmy w nową erę, w, w erę trumpizmu, czyli upodmiotowieniu mas, bo my jesteśmy masy. My jesteśmy ludem. Mnie jest bliżej do pańszczyźnianego chłopa niż do jaśnie pana z sygnetem na ręku, który każe się tytułować jakimś tam tytułem arystokratycznym, który został w Polsce zniesiony. Mentalnie jest mi bliżej do pańszczyźnianego chłopa i z nim się utożsamiam. Nie z jaśnie panem, który ma w swoim życiorysie prostytucję polityczną. I teraz zamiarujesz zostać w Polsce? A co robisz? Czego się uczysz? Dobrze. Szanowni panowie, władza leży na ulicy. I panie, szanowne panie, chociaż moja żona mówi, że kobiety nie powinny mieć praw wyborczych do menopauzy. Przepraszam, cytuję kobietę. Coś w tym jest. Ale to nie dlatego, że kobiety są głupsze czy gorsze. Kobiety są istotami wyższymi. Bez nich świat by zaginął. Prawdopodobnie zgodnie z teorią nauki może nastąpić zasada dzieworództwa, czyli my już w ogóle nie, mężczyźni nie będziemy potrzebni. Bez kobiet ludzkość zaginie, bez mężczyzn prawdopodobnie nie.
To wysyłają kobiety na wojnę. Populacji.
Tak jest. Mamy tutaj, mamy tutaj taką książkę, yy, przepraszam bardzo, yy, o, o to tak, yy, o naszym pięknym samobójstwie. To jest książka Ziemkiewicza, ona jest tutaj do nabycia. Jakie piękne samobójstwo. To jest nasza, yy, to się powtarza cyklicznie. Piękne samobójstwo popełniamy. Albo każą nam popełnić piękne samobójstwo.
Albo organizują to samobójstwo.
Tak jest. Albo organizują. No, Lepper był nie do kupienia. Ale pamiętacie Państwo, jak na niego pluto? Jak, jak wylewano wiadra pomyj na niego, fekalii. Jak, bo na mnie też mówią populista. Ja się zastanawiam, co to jest, kto to jest populista? Czy to jest ten, co obiecuje coś, czego nie można dać? Ja wam nic nie obiecuję. Moim, mojej publiczności nigdy nic nie obiecywałem. Lepper też nie obiecywał. Ale dowiedziałem się, kto to jest populista. Populista to jest ten, który mówi zawsze to, co jest niezgodne z obowiązującym nurtem politycznym eleganckiego towarzystwa z okolic Czerskiej. To jest populista. To taki ktoś jest zawsze populistą.
Lepper to był człowiek, który bardzo dobrze rozpatrzył rzeczywistość. No podeszli go też, tam kilka razy zrobili z niego, przebierali go w te garnitury, opalali go. To wszystko miało za zadanie go, że tak powiem, ośmieszyć, ponieważ w Polsce, szanowni państwo, nie można być prostym człowiekiem. Trzeba być jaśnie człowiekiem. Tak to zrobiono. Trump jest bardzo prosty. Tak mi dzisiaj mówili w radio, że jest prostym chamem, ale wygrał wybory prezydenckie. Mnie bliżej do chłopa pańszczyźnianego niż do eleganckiego jaśnie pana, który ma w swoim dorobku daleko rozwiniętą zdradę polityczną. Ja nie znam angielskiego, nie rozumiem tego, co mówi Trump, ale dowiedziałem się dzisiaj, że Trump jest ciepłym, sympatycznym, miłym w obejściu panem, który bardzo jest rodzinny, bardzo dobrze żyje ze wszystkimi swoimi byłymi żonami, dba o swoje dzieci, dba o swoje wnuki. To znaczy tak, że on chce poprawić Amerykę, żeby Ameryka po jego śmierci była dla jego dzieci i wnuków. A was ch- chcą popędzić na wojnę przeciwko Rosji. Bo tego potrzebują, potrzebowały koncerny amerykańskie. No bo to się wytwarza, wiesz, to się czaruje rzeczywistość. Bo przecież to nie my, nie panowie pójdą na wojnę, tylko kolega tam pójdzie na wojnę, ty pójdziesz na wojnę, pan, pan pójdzie na wojnę. Bo to się, wojnę się załatwia młodymi ludźmi. Trzeba rozpętać taką histerię. To młodzi ludzie w Powstaniu Warszawskim ginęli. Szli do walki. Ja nie namawiam do tego, żeby rzucać broń i poddawać się, broń Panie Boże, ale w tej strefie zgniotu, w której jesteśmy, żeby wytworzyć taki stan świadomości narodowej, że nikt nas na wojnę nie pogoni. Oczywiście stworzyć taki system, a jeszcze ciebie na wojnę popędzę, przepraszam, i pana też. Stworzyć taki system obronny, żeby się nie opłacało tej Polski atakować. Generał Grudniewski mówi, że na jednego partyzanta potrzeba dziesięciu regularnych żołnierzy. Dziesięciu regularnych żołnierzy. Ale przecież partyzan, oddziały obrony terytorialnej nie są stworzone po to, żeby wychodzić poza granice Polski i atakować obce państwo. Oddziały obrony terytorialnej są stworzone po to, żeby bronić danego terytorium w granicach gminy, bo się wszyscy znamy. Radom podzielony na dzielnice. Macie dzielnicę u siebie?
I się żaden agent nie wciśnie. A na wiosce jeszcze lepiej. Ale się tego nie robi, zauważcie. Robi się, i to doniósł jeden człowiek na drugiego, doniósł pan Szeremietew, że nie robi się obrony terytorialnej w Polsce, robi się wojska operacyjne, które mają pójść do ataku. Kiedy mają pójść do ataku? Jak tutaj przyjadą Amerykanie. Mamy Trumpa, więc może Amerykanie nie przyjadą. Zostaniemy sami. I co teraz mamy zrobić? Zobaczcie. Z kim mamy zawia- Z kim mamy zawrzeć sojusz? Mamy dwóch sąsiadów. Niemcy i Rosję. I jeśli będziemy, jeśli będziemy politykę prowadzić taką jak politykę, to Niemcy z Rosją się ze sobą zejdą. My będziemy jak wredny, brzęczący komar. No bo w końcu trzeba będzie z nami jakiś porządek zrobić, jak będziemy ciągle przeszkadzać, ciągle przeszkadzać, ciągle przeszkadzać. Przecież po to nam zrobiono tę wojnę w trzydziestym dziewiątym roku. Jest taka książka, nie masz ją tutaj w sprzedaży, Pakt Ribbentrop-Beck?
Są książki Zychowicza.
Tak?
Chyba jest, no można powiedzieć.
Zobaczcie Państwo, skaczemy, ale to tak to widocznie musi być. Pakt Ribbentrop-Beck to jest bardzo śmiała książka. Gdyby, ale do tego szło. Tylko do, za wszelką cenę zaniechano, żeby tak było. Trzeba nas było pognać na wojnę w trzydziestym dziewiątym roku, poświęcić nas, żeby zyskać czas dla siebie. Bo gdy w trzydziestym czwartym roku podpisaliśmy pakt nieagresji z Niemcami. O tym wiemy, prawda? Co by się stało, gdybyśmy w kwietniu trzydziestego dziewiątego roku poszli z Niemcami ramię w ramię przeciwko Związkowi Radzieckiemu? Wiadomo, w październiku bylibyśmy w Moskwie, ponieważ armia się poddawała, bo była nieprzygotowana do... Armia, i mówi o tym Grzegorz Braun we swoich filmach, udowadnia to, armia sowiecka nie była przygotowana do obrony, ona była szkolona do ataku. I dlatego została rozbita przez mniejsze jednostki niemieckie. I ta wojna wyglądałaby zupełnie inaczej. Hitler by się tak nie zradykalizował, jak się potem radykalizował, po czterdziestym drugim roku. Miałby sojuszników bardzo wielu. Ci sojusznicy by zmusili Niemcy, że to by były inne Niemcy. Gdybamy w tej chwili. Ale straty nie byłyby takie. Zresztą ja kiedyś mówiłem, przy, przytaczałem, że Piłsudski mówił do Becka, nie wchodź do wojny jako pierwszy. A Beck wszystko zrobił na odwrót. I umarł jeszcze w przekonaniu, że on zrobił wielką rzecz. Jaką wielką rzecz zrobił?
Bardzo mocno.
Tak, o tym mówi też pan Braun, że w trzydziestym ósmym roku na jesieni tak, wszystko, rozpracowali go.
Czarodziejka.
I teraz, proszę państwa, jesteśmy w takim samym momencie. Te młode chłopaki mają iść bić ruskich. Mają wywołać wojnę polsko-rosyjską. Do tego służy Smoleńsk, do tego służy retoryka polityków, którzy się ciągle obrażają na to, że Rosjanie pływają, latają samolotami nad swoim terytorium. Ja to mówię, biorę to na siebie. W Polsce nie wolno tego mówić, bo my wszyscy mamy wirusa rusofobii w sobie. Dmowski powiedział, że bardziej Polacy, są tacy Polacy, którzy bardziej yy, nienawidzą Rosjan niż kochają Polskę. No nie uciekniemy od Rosjan, tylko że to już nie jest Związek Radziecki, to jest Rosja. To jest kraj, uważajcie, chrześcijański. Proszę pana, dziękuję bardzo, chciałem to powiedzieć. Tak, chociaż prawda, tej krwi azjatyckiej tam jest dolane, ale cerkiew, cerkiew prawosławna mówi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego Amen, w prawo, tak? Czyli nie mamy się czego bać, my chrześcijanie. Często w internecie, jak tam komentują ludzie, powiedz mi, co Rosja w swojej historii zrobiła dobrze dla Polski. Niech pan nie odpowiada. Ja wiem, że pan wie. Ale zadam... Wybacz, Piotr, wybacz. Ale musisz za królika robić. Zadam ci pytanie. Kiedy w Polsce zaczęła się rusyfikacja? Jak myślisz? No. Nie wstydź się, że nie wiesz. Masz prawo. Słuchaj, cały system, tęgie mózgi pra- pracowały, żebyś nie wiedział.
Ja myślę, że to jeszcze było za czasów, kiedy mniej więcej rozgrywała się akcja Wesela Piłsudskiego.
Yy... Nie, wcześniej, wcześniej, wcześniej. Prawdziwa rusyfikacja zaczęła się po powstaniu styczniowym. Tak. Dopiero wtedy, szanowni państwo, tysiąc osiemset sześćdziesiąty piąty rok. Kolega Karol kończy Uniwersytet Warszawski, który osiemnastego listopada będzie obchodził swoje dwusetlecie. Ten Uniwersytet Warszawski założył Aleksander Pierwszy, car rosyjski. Tak. I teraz istnienie Związku Radzieckiego tak nas wyćwiczyło w nienawiści do Rosjan, że my psujemy swoją przyszłość, bo ludzie, którzy nami rządzą, cały czas się odwołują do, tej, do tego genu rusofobicznego, że nie potrafimy zobaczyć, że Minął ten czas, że przed nami jest robienie interesów, gospodarowanie, gigantyczny wielki rynek, który wzbogaci naszych rolników, wzbogaci naszych producentów. Ale jest taka retoryka, że lepiej się z Ruskim bić niż z nim handlować. Lepiej, lepiej z Rosją prowadzić wojnę, niż z nią zawrzeć pokój. Czy ja jestem zdrajcą narodowym? Mnie interesuje biologia narodowa, mnie interesuje, żeby Piotrek miał trójkę dzieci. A pan jak ma na imię? Paweł. Piotr i Paweł, proszę bardzo, jak ewangelicznie.
No ale N K W D to nie Rosjanie.
Brawo, szanowny panie. Związek Radziecki to nie Rosjanie. Zobaczcie, jak wykreowano postać Putina. Ja jestem putinowcem, więc mnie już wypada o nim tylko bardzo dobrze mówić. Ale Putin nie jest moim prezydentem, tylko jest prezydentem Rosjan. Rosjanie o Putinie mają bardzo dobre zdanie. Nam ciężko to zrozumieć, bo nasze jaśnie państwo nie chce mieć dobrego zdania o Putinie. Ale Trump ma bardzo dobre zdanie o Putinie. I jak to powiedział, to ajwaj pod niebo poszło. Że jak on mógł powiedzieć o Putinie dobre słowo? Pan powiedział, jaki jest ład w Rosji?
trzynaście dolarów. trzynaście interes narodowy.
Rosyjski interes narodowy. Teraz albo będziemy w tym miejscu świata w strefie zgniotu, albo będziemy w tym miejscu świata w strefie pomyślności gospodarczej i politycznej. Jeśli Polacy w dziewięćdziesiątych latach świetne interesy z Rosjanami prowadzili, bo rząd nie wpychał do tego paluchów, no ale nałożono embargo i już przestali prowadzić dobre interesy, chociaż przez Białoruś idzie mnóstwo towarów polskich.
Ale zamknęli od strony Rosji, Białorusią.
Ale pan, pan jest pewien paradoks, że w Rosji odkryli, że w Białorusi.